To się zmienia po każdym pociągu, no kilkaset osób wysiada przy tych głównych połączeniach i są to osoby zmęczone, głodne, dużo dzieci. Tutaj wolontariusze pracują 24 godziny na dobę. Każde dziecko, które przechodzi, to ma taki moment, kiedy może się uśmiechnąć, odpocząć, otrzymuje zabawki. Mamy masę pluszaków, tutaj mieszkańcy całej gminy stają na wysokości zadania. Pomagają nam fundacje, grupa Pomagamy ze Słubic, także tutaj no ogrom, ogrom, ogrom osób, które na tym to koordynuje służby, policja, straż pożarna. Cały czas jest grupa ludzi, która zapełnia tym osobom te najpilniejsze potrzeby i póki co mamy na tyle siły przerobowe, żeby tutaj, tak jak widać po magazynie, żeby dla każdego tą pomoc nieść. No ale bywają i momenty kryzysowe, bo też zdarza się, że w pewnym momencie zaczyna brakować tych podstawowych produktów. Informujemy poprzez fanpage na teren gminny czy poprzez fanpage tutaj fundacji o potrzebach i mieszkańcy natychmiast uzupełniają to, co jest najpilniejsze, także póki co dajemy radę, ale momentami jest naprawdę ciężko.
Dużo gotujemy. Gotujemy dziennie po trzy takie ogromne gary, ja wiem, 90, 100, czasami 120 litrów. Jest taki czas, że przez pół dnia nie schodzi nic. Potem przyjadą 2-3 pociągi i w ciągu 15 minut nie ma wcale. Więc musimy być przygotowani na to, że ta zupa generalnie musi być cały czas. W tej chwili, tak jak Państwo widzieliście, tam są trzy pełne pojemniki od hordy i tutaj teraz widziałam, przyjechał pan z Rzepina, pan Maciek Janowicz i przywiózł też pojemnik zupy, prowadzi restaurację i drugie danie, i prowadzi restaurację Perła. Pani przyniosła tutaj nam naleśniki, więc obstawiamy tak z Caritasem naszym rzepińskim, Stowarzyszenie Słoneczko i Caritas, obstawiamy tutaj to wydawanie i przygotowywanie tych ciepłych posiłków.